Witam wszystkich dzisiaj na filmiku w nowym już roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Wszystkiego, czego dusza zapragnie dla słuchaczy mego kanału, poszukujących prawdy i, i studentów, uczniów y, Słowa Bożego, y, pod tytułem Metamorfo, czyli przemienienie. Metamorfo to jest z greckiego słowa. Uważam, że to jest ciekawe słowo. Metamorfoza. <laughs> Według Pisma Świętego. Dobrze. Y, najpierw y, chcę omówić y, aspekt tego, jak przemienienie jest wytłumaczone w Słowie Bożym, czym ono jest i to jest wszystko powiązane ze zmartwychwstaniem, które wydarzyło się, a o którym napisał święty Paweł w, w pierwszym liście do Koryntian i w pierwszym liście do Tesaloniczan. I ja z tego co pamiętam jest także wspomniane w drugim liście do Tesaloniczan, ale zobaczmy, to wszystko możecie pogłębić swoją wiedzę biblijną sami, ale ja chcę omówić ten temat, gdyż y, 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 parę osób próbowało mnie, na, w, mnie wtłumaczyć, że to jest fizyczne zmartwychwstanie, o którym mówił Jezus, że nastąpi, a to jest nieprawda, więc posłużę się Słowem Bożym, aby naprowadzić nas, was na dobry trop. Ja sama y, kiedyś myślałam, że to chodzi o fizyczne zmartwychwstanie, y, a to jest nieprawda. Jezus po prostu pokazał duchowe rzeczy w ciele i musiał umrzeć za nas w ciele i pokazać nam, że jak, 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 jak jest wszechmocny. Jego Ojciec wskrzesił go z martwych. O nastąpieniu, jak, jakie miało nastąpić, o przyjściu Jezusa i zmartwychwstaniu i porwaniu. Chodziło tu o duchowe rzeczy, ale to wszystko jest powiązane i uważam, że warto się skupić najpierw na, na tym, jak Słowo Boże opisuje przemienienie. A więc rozpocznę od Ewangelii Mateusza, Biblia, przekład toruński i tylko tym, tym przekładem się posłużę w tym filmiku. Rozdział siedemnasty, tak jak widzicie na stronie pierwszej. A po sześciu dniach wziął Jezus Piotra, Jakuba i Jana, i jego brata, i wprowadził ich na wysoką górę na osobności. I został przemieniony przed nimi i rozjaśniło się jego oblicze jak słońce, a szaty jego stały się białe jak światło. A więc najwyraźniej metamorfoza, przemienienie, to jakaś metamorfoza, to jest zmiana ciała fizycznego w, w jakieś inne ciało, w, w duchowe ciało. Rozjaśniało jego oblicze jak słońce, a szaty je, jego stały się białe jak światło.
Teraz y, Ewangelia Marka, rozdział dziewiąty. I powiedział im: zaprawdę mówię wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zakosztują śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże przychodzące w mocy. A po sześciu dniach wziął Jezus ze sobą Piotra i Jakuba i Jana i, i wprowadził ich samych na wysoką górę na, osob- na osobność i został przemieniony wobec nich. I właśnie stąd wzięłam te słowo metamorfo, zmienić się w inny kształt, przeobrazić. A przeobrazić, czyli to jest jakieś przeobrażenie. Nikt się nie przeobraża w, y, i nie pisałoby w Piśmie Świętym, że przeobraża się w ciało fizyczne, jeżeli by się to nic nie działo, to jakieś przeobrażenie następowało. Także tu jest najwyraźniej napisane. A jego szaty stały się lśniące, bardzo białe jak śnieg, tak jak żaden folusznik na ziemi nie może wybielić. Teraz zobaczymy o, o tym, o tym, o tym, co pisze y, y, Paweł w liście do Filipian. Nasza bowiem ojczyzna jest w niebiosach, skąd też oczekujemy Zbawiciela, Pana Jezusa Chrystusa, który przekształci poniżone ciało nasze, aby stało się swej postaci podobnej ciału chwały Jego, według skutecznego działania Jego mocy, którą też wszystko może sobie podporządkować. Przejdźmy teraz do Ewangelii Jana. Tu nie wiem, czy żeście zauważyli, jest ciekawa rzecz opisana. Bóg jest duchem, a ci, którzy go czczą, winni go czcić w duchu i w prawdzie. I rozdział dwudziesty, czyli wiemy, że Bóg jest duchem. I powiedzieli mu wtedy inni uczniowie: widzieliśmy Pana. Tu je, mówią oni do Tomasza. A on powiedział im: jeśli nie ujrzę na jego rękach śladu gwoździ i nie włożę palca swojego w ślad gwoździ i nie włożę swojej ręki w jego bok, nie uwierzę. A po ośmiu dniach jego uczniowie byli ponownie w domu, a z nimi i Tomasz. I przyszedł Jezus, gdy drzwi były zamknięte, i stanął na środku i powiedział: pokój wam. Potem powiedział Tomaszowi: zbliż tu swój palec i zobacz moje ręce, i zbliż swoją rękę i włóż w mój bok, i nie bądź niewierzący, lecz wierzący. A w odpowiedzi Tomasz rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Jezus powiedział mu: dlatego, że mnie widziałeś, Tomaszu, uwierzyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
A teraz zobaczmy, jak mają się powyż, powyżej wspomniane teksty biblijne do tego, czego oczekiwali święci, a co miało wkrótce nastąpić podczas paruzji, o której napisał święty Paweł w liście do Tesaloniczan i Koryntian, jak już wspomniałam. Więc zaczynamy od pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział czwarty. A nie chcę, bracia, abyście nie wiedzieli o tych, którzy zasnęli, żebyście nie byli zasmucani, tak jak pozostali, którzy nie mają nadziei. Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, tak i tych, którzy zasnęli ze względu na Jezusa, Bóg poprowadzi razem z Nim. Bo to mówimy wam w słowie Pana, że my, żyjący, nadal pozosta- pozosta- po- pozostawiani na przyjście Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli. Gdyż sam Pan na okrzyk, na głos Archanioła i na głos trąby Bożej zstąpi z nieba, a umarli w Chrystusie powstaną najpierw. Tak jak widzicie w przepisie dwudziestym piątym jest to opisana paruzja, która się już wydarzyła. Potem my, pozostający przy życiu, równocześnie z nimi zostaniemy porwani w obłokach na spotkanie Pana w powietrze i tak zawsze będziemy z Panem. Dlatego pocieszajcie jedni drugich tymi słowami. Dlaczego Paweł pisał do ludzi w tamtym wieku, w tamtych czasach, aby pocieszali się tym, co ma nastąpić? Gdyż to oni, czyli tamto pokolenie, miało tego doświadczyć i jest napisane. To jest bardzo wyraźnie napisane i jest kompletnym zwiedzeniem uczyć ludzi, że paruzja ma nastąpić w przyszłości, gdyż to by znaczyło, że w tej chwili w Królestwie Niebieskim nie ma świętych, gdyż nadal czekają oni na to, o czym do nich napisał święty Paweł. I to by świadczyło, że Paweł ich zwodził, że pisał nieprawdę. Ja nie sądzę, że tak jest, że tak było. Gdyż Słowo Boże jest, ludzie, którzy pisali Słowo Boże, byli natchnieni Duchem Świętym i to On, Bóg przez nich mówił. Wrócę jednak do tematu tego filmiku, mianowicie, jakie ciała otrzymali umarli podczas przyjścia Pana Jezusa, paruzji. Na to pytanie odpowie sam święty Paweł teraz w pierwszym liście do Koryntian. Zaczynamy rozdział piętnasty, werset trzydziesty piąty. Ale powie ktoś, a jak wzbudzani są umarli i w jakim ciele przychodzą?
O nierozsądny, to, co ty siejesz, nie jest ożywiane, jeśli nie obumrze, a co siejesz, nie jest przecież tym ciałem, które ma wyrosnąć, ale siejesz nagie ziarno, trafi się pszeniczne lub jakieś z pozostałych. A Bóg daje mu ciało takie, jak chce, a każdemu z nasion ciało jemu właściwe. Nie każde ciało jest tym samym ciałem, ale istotnie inne jest ciało ludzi, a inne ciało zwierząt, jeszcze inne ryb, a inne ptaków. I są ciała niebiańskie i ciała ziemskie, lecz istotnie inna jest chwała niebiańskich, a inna ziemskich. Inna chwała słońca, a inna chwała księżyca i inna chwała gwiazd, bo gwiazda od gwiazdy różni się w chwale. Tak jest i ze wzbudzeniem umarłych. A więc, a jak wzbudzani są umarli i w jakim ciele przychodzą, tak jest i ze wzbudzeniem umarłych. Siane jest ciało w zniszczalności, wzbudzane jest w niezniszczalności. Siane jest w zniewadze, wzbudzane jest w chwale. Siane jest w słabości, wzbudzane jest w mocy. Siane jest ciało duszą żyjące, wzbudzane jest ciało duchowe. Jeżeli jest ciało duszą żyjące, jest też ciało duchowe. Tak też jest napisane. Stał się pierwszy człowiek Adam duszą żyjącą, a ostatni Adam duchem ożywiającym. Jednak nie to, co duchowe jest pierwsze, lecz to, co duszą żyjące, potem to, co duchowe. Pierwszy człowiek z ziemi jest ziemski, a dru- ziemski, drugi człowiek Pan z nieba. Zauważcie przypis czterdziesty pierwszy. Ja zrobiłam w kolorze brązowym, tak jak wygląda y, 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 ziemia. Jest gliniany, gdyż tak wiemy ze Starego Testamentu, że Pan Bóg stworzył człowieka z ziemi, z gliny. I pisze, pierwszy człowiek z ziemi jest ziemski, drugi człowiek Pan z nieba. Jaki ten ziemski, tacy i ziemscy ludzie, a jaki ten niebiański, tacy i niebiańscy. A tak jak nosimy obraz tego ziemskiego człowieka, tak też będziemy nosić obraz tego niebiańskiego. To natomiast mówię, bracia, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego, ani to, co zniszczalne, nie może odziedziczyć niezniszczalności.
Chcę też jeszcze przytoczyć następny punkt, że wiele jest ludzi w dzisiejszych czasach kremowanych. Jeżeli ja na przykład będę skremowana, czy inna osoba wierząca, to przecież y, y, zostały szczątki. Ja nie twierdzę i nie mówię, że Pan Bóg nie jest w stanie y, człowieka z powrotem y, skleić, ale to nawet nie miałoby sensu, gdyż pisze, ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego. Jest to duchowe królestwo. Jezus powiedział, jak, jak go prześladowali, że, że Jego królestwo nie jest z tego świata, gdyż Jego ludzie by go nie ukrzyżowali, czyli ci, co wierzą w Niego. Teraz rozdział piętnasty, werset pięćdziesiąty pierwszy. Oto oznajmiam wam tajemnicę. Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy zostaniemy przemienieni. Wie, przemienieni, metamorfozo. W jednej chwili, w mgnieniu oka, podczas ostatniej trąby, bowiem zatrąbi trąba, a umarli zostaną wzbudzeni jako niezniszczalni. Wszyscy będą przemienieni. Oni zostaną wzbudzeni, a my zostaniemy przemienieni. Będą oni po prostu w ciele duchowym. Nie ma to sensu, że tu pisze niezniszczalni, to będą oni w ciele fizycznym, ciało i krew, a tu ci będą przemienieni, metamorfo. Po prostu przy, tamci zostaną pierwsi wzbudzeni jako niezniszczalni, a my, czyli ci, co jeszcze żyli, kiedy Jezus przyszedł drugi raz podczas paruzji, a my zostaniemy przemienieni. Trzeba bowiem, aby to, co zniszczalne, przyoblekło niezniszczalne, przyoblekło niezniszczalność, a to, co śmiertelne, przyoblekło nieśmiertelność. A gdy to, co zniszczalne, przyoblecze niezniszczalność, a to, co śmiertelne, przyoblecze nieśmiertelność, wtedy wypełni się słowo, które jest zapisane. Pochłonięta została śmierć w zwycięstwie. To wszystko na dzisiaj. Tak jak widzicie, ciało i krew nie mogą odziedziczyć, odziedziczyć Królestwa Bożego, które, które to jest duchowe, niezniszczalne i wieczne. Tak pisze, tak mówi Słowo Boże. I proszę wszystkich, którzy upierają się przy tym, że będzie zmartwychwstanie w ciele, w, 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 cia, w ciele i, w, i w, jednocześnie krew w krwi. Prze, przemyślcie to, to w ogóle jest paranoja, co ludzie są w stanie wymyśleć i jakie, jaką propagandę siać na internecie i, i w ogóle. No ale bardzo chciałam to wam pokazać, gdyż y, Pan Jezus pokazał już nam y, Wcześniej w, w, w Ewangelii Mateusza i w Ewangelii Marka, że jest w stanie się przeistoczyć, jest to przemienienie, jest to po prostu metamorfoza z ciała ludzkiego jako człowiek, jako człowiek, bo przecież był on też człowiekiem i Bogiem, właśnie w duchowe ciało, gdyż jest on też Bogiem. I o to właśnie tutaj chodzi. I to, że niektórzy tego nie bardzo mogą pojąć, to nie znaczy, że to jest nieprawda. Jest tu bardzo pięknie wytłumaczone. Wystarczy tylko dokładnie, na spokojnie to prześledzić i przemyśleć i rozważyć. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że rozjaśniłam chociaż niektórym tą sprawę, że przemienienie, metamorfo jest to prze, po prostu przeobrażenie w ciało duchowe. O to tu chodzi. Pozdrawiam wszystkich w imię naszego Pana, Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela. Zostańcie wszyscy z naszym Bogiem.